Nie, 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 co zrobiłem?
Coś zrobiłem? <laughs> Co tam się stało?
Nie.
Jaki miałeś nick? Marek Games. W tym filmie zagramy po raz drugi w Build Battle. Ej, dobra, ja nie umiem kraba budować.
No, bo nie umiesz.
A ty umiesz kraba budować?
Nie.
Ten krab to będzie jakaś totalna porażka. No nie, 3 minuty.
Jaka porażka, żadne porażki. Czekaj, bo nic nie zdążyłem zbudować. W życiu budowałem kraba. Ostatnia rzecz, co bym zbudował w Minecrafcie. Kraba.
A jak tobie idzie, Marek?
Nie mam czasu. No coś tu próbuję zbudować.
Ja twój krab wygląda dobrze, czy nie?
Nie, <laughs> o Jezus, nie, co to jest? Co to ma być?
Dobra, uwaga.
No coś niby to może być. Nie wiem. Nie, nie mam więcej czasu.
Ej, dobra, no my nie mamy szans chyba, to jest <laughs> nie daję głos.
Co?
A ty co dałeś? Słabe.
Gówno.
Kurde, dobra, o, to ja okej.
Co to ma być?
<laughs>
<laughs>
O kurde.
Nie, nie lubię.
Jakiś taki rozjechany ten krab jest, co?
No tak. No, o, jest okej, okej, okej.
Okej. Dobra, ja buduję monetę, a ty co będziesz budować?
Myślę, to mam zbudować się te monety, nie. Kasę nie. Mr. Beasta mogę budować.
O moje pierwsze, nie.
Co to jest? Gówno!
To twoje jest.
Mr. Beast!
To miał być, nie. Ej, dobra, <laughs> pan krab, to ale, nie no, epic.
No jest okej, jest okej. To było trochę dziwny taki pan krab. O Jezu, legendary!
Wiedziałem, że to wygra. Czy ty zacząłeś rundę? Astronautę budujemy.
Jak się brał te głowy? Głowy. Jak to było? A tu, w gwiaździe. Bomba. Atomiczna. Atomowa.
Co to jest?
No.
O, wiedziałem, że będzie Among Us.
Sunshine! You are my sunshine.
Kula.
Kula. Baby Yoda, ale jak gruby. <laughs> Tłusty. Astronaut.